My namawiamy właśnie do siódmego liceum ogólnokształcącego, a dokładnie do klasy mundurowej. Tak, bo o tym właśnie chodziło.
Dlaczego warto y, uczyć się w tym liceum, w tej klasie?
To nowe doświadczenie to w szczególności na przykład, y, jeżeli jest się w klasie mundurowej w siódmym liceum, należy się do jednostki strzeleckiej Strzelec, y, gdzie mamy organizowane poligony, szkolenia, różne wyjazdy, na przykład jutro jedziemy na strzelnicę, więc jest naprawdę ciekawie i można bardzo wiele się nauczyć.
Mówi pani poligon, strzelnica. Dziewczęta też chętnie ym, uczą się w tej klasie?
Y, Tak, oczywiście. U nas ogólnie jest chyba pół na pół w klasie.
Pół na pół, no, szesnaście szesnaście.
Tak, y, nie znaczy, że jesteś dziewczyną czy chłopakiem. Jeżeli cię interesuje dany kierunek, to możesz przyjść bez problemu.
Ym, czy mógłby pan opisać swój strój?
To jest strój snajperski po prostu. Pełne wyposażenie prawie, snajperka jest też.
Osoba, która uczy się y, w waszym liceum, w siódmym liceum, musi chodzić w mundurze? Czy macie jeden dzień mundurowy? Jak to jest?
I mamy jeden dzień mundurowy, dokładnie środę. Wtedy przychodzimy z mundurami i mamy swoje zasady też. Wtedy jest inny dzień, nie taki zwykły, tylko wtedy jesteśmy już tak poważni, nie ma rozrabiania. Musimy być, no, reprezentować coś, jak mamy mundur, reprezentujemy coś.
Dlaczego warto uczyć się akurat w tej szkole?
Moim zdaniem jest uczyć, ponieważ mamy wartości chrześcijańskie, jest mała szkoła, więc mamy atmosferę bardzo rodzinną, fajną, miłą. No i dużo imprez dzieje się u nas, typu obchodzimy różne dni, Dzień Spódnicy, różne takie nietypowe święta, więc naprawdę zachęcam.
Y, Jakie kierunki, na jakich kierunkach y, można uczyć się y, w liceum?
Jest technikum obsługa turystyczna, liceum z profilami przyrodniczym i humanistycznym, a teraz doszła zawodówka z profilem sprzedawca, krawiec i, i, i kucharz.
Krawiec, ogrodnik i co jeszcze? Kucharz.
Która z klas cieszy się największym zainteresowaniem? Jak to jest?
Wydaje mi się, że klasa turystyczna, naprawdę y, mamy również chłopców, co jest dziwne na taką szkołę, na taki profil. Ale klasa turystyczna jest naprawdę bardzo fajna, bo w ramach praktyk mamy wyjazdy, na przykład ostatnio mieliśmy do Wilna i Trok, także bardzo fajnie. Mamy, uczymy się organizacji imprez turystycznych, y, wy- wypełniamy faktury, zamówienia, potwierdzenia, naprawdę warto.
E, Jesteśmy organizatorem trzynastych Suwalskich Spotkań Edukacyjnych y, i tak jak co roku zapraszamy na te spotkania młodzież przede wszystkim gimnazjalną. E, Natomiast tutaj te stoiska, które widzimy, bardzo rozmaite i ciekawe, przygotowały szkoły ponadgimnazjalne e, oraz w tym roku liczne grono pracodawców. E, Po co są te spotkania? No po to, żeby pokazać gimnazjalistom jakby większe forum, m, na większym forum ofertę szkół ponadgimnazjalnych, chociaż szkoły ponadgimnazjalne już od e, pewnego czasu docierają do gimnazjalistów. Natomiast tutaj e, po pierwsze są gimnazjaliści też spoza Suwałk, e, a poza tym no, mają wszystko jakby na jednej płaszczyźnie, w jednym miejscu, w jednym czasie i mogą sobie porównać, porozmawiać z kolegami, także to jest główny właśnie cel. Natomiast pracodawców zaprosiliśmy też w tym roku, ponieważ e, chcemy też pokazać, że w Suwałkach jest dużo miejsc pracy, że po skończonych szkołach, czy zawodowych, czy licealnych, e, też mogą tutaj dostać pracę i po to też, żeby zapoznali się z ofertą e, naszych suwalskich pracodawców.
Można powiedzieć, że w tym roku tegoroczne spotkania odbywają się pod hasłem kształcenie zawodowe, prawda? Jest nacisk kładziony na to.
To znaczy może nie nacisk, tylko no, dużo się mówi o tym, że ksz- kształcenie zawodowe w ostatnich latach troszkę jakby zostało zdeterminowane przez licea ogólnokształcące. E, W tej chwili brakuje specjalistów w wielu zawodach, może dlatego większy nacisk kładzie się właśnie na, e, kształt, na rozwój szkolnictwa zawodowego. E, Ale to nie znaczy, że jakby nie preferujemy tutaj też liceów ogólnokształcących. E, No, tegoroczne spotkania odbywają się pod hasłem e, właściwy wybór, pewna przyszłość, także ten wybór zostawiamy gimnazjalistom. Czy to będą szkoły zawodowe, czy licealne, to już naprawdę jest wybór gimnazjalistów i ich rodziców.